Słuchajcie, co dobrego do ciebie idzie i kto do ciebie, ktoś, kto ci będzie sprzyjał. Najpierw weźmiemy, zobaczymy tutaj z tarota. Co dobrego do ciebie idzie. Pierwsza, druga, trzecia grupa. Pierwsza, druga, trzecia grupa. I później to samo zrobimy do pierwszej, drugiej, trzeciej, kto idzie znakami zodiaku. Czyli co dobrego do ciebie idzie dla pierwszej grupy. Pięć kielichów. Słuchajcie, nauczysz się stawiać granice. Nie będziesz płakać nad rozlanym mlekiem, czyli co się stało, to się nie odstanie. Przestaniesz się, że tak powiem, samobiczować. Przede wszystkim to jest takie stękanie, płakanie, dlaczego ja. Tak miało być. Zostawiamy pewne rzeczy, te, które nam nie służą, czyli stawianie granic, odcinanie tych, polepszyć się humor, samopoczucie, to dobrego do ciebie idzie. Piątka kielichów też w pozytywie to jest takie nie danie się już prowokować. Przede wszystkim też wyciągniesz lekcje z tego, co ci nie wyszło. Będziesz umiał potem to wykorzystać z korzyścią dla siebie. Nie roztrząsamy już starych ran, wyciągasz wnioski, dlaczego tak się stało i stawiasz granice. I bardzo dobrze. Grupa druga. 9 pentakli. Słuchajcie, to jest wysyp dobrobytu, karta brama, co dla niektórych pójście w nowe. No, znajdziesz to, co zgubiłeś. To, nad czym pracujesz, będzie ci się materializowało, będzie ci się pomnażało. To jest bardzo dobra karta na pieniądze, co dla niektórych też stawiamy dziewczyny i chłopaki w totolotka, bo mnie tutaj się pokazują małe wygrane, są możliwości. Jeżeli szukasz stabilnej relacji, to idź tą drogą, którą sobie wyznaczyłeś i trzymaj się tylko i wyłącznie ludzi, którzy wnoszą do twojego życia jakąś wartość. Nie myli mi to z egoizmem, ale jakby jak widzisz, że ktoś już nie hula od razu, to już nie zahula i zostawiamy takie osoby na boku. Tylko otaczamy się ludźmi, przy których wzrastasz. Wiecie co? Tutaj też jest takie znalezienie swojej drogi zawodowej, a w relacjach bym powiedziała też, ktoś zatroszczy, może się za ciebie, o ciebie zatroszczyć, o tą relację, czyli też może iść level wyżej. Karta brama. Idź w nowe i uziemiaj się, skup się tylko i wyłącznie na wartościowych rzeczach, które ciebie wzrastają, z którymi się czujesz dobrze. Czyli tutaj te, stawiaj granice. Powiem wam, że troszeczkę się tutaj to łączy, czyli patrzysz w nowe już. Panna tutaj się bardzo zarysowała. I cztery kielichy. No to słuchajcie.
Patrz pod nogi. Zaczniesz zauważać znaki. Mogą to być piórka, monety. Czekajcie, muszę się przyjrzeć, bo mogłam się pomylić. Czy to są pentakle? 4 pentakle. Tak miało być. Nowa talia, nie uczę się na to pamięć talii. Mi się tutaj skojarzyło z tymi. Słuchajcie, 4 pentakle. To jest też takie trzymanie się tego, co już zdobyłeś. Zacięłam się trochę. Ale tak miało być, nie będę tego kasowała. Pomyliłam się, może tam to ktoś miał usłyszeć. 4 monety dziewczyn, 4 kielichy to dokończę, bo to może miał ktoś usłyszeć. Zaczniesz jakby, nie skupiaj się na jednej rzeczy, tylko spójrz jakby wyżej. Tutaj też jest główka przechylona. Spójrz wyżej to, co się wokół ciebie dzieje. Może ktoś do ciebie wychodzi z gestami dobrej woli i przyjmuj jakby, przyjmuj pomoc. Co dla niektórych. A teraz tutaj. Wyjdziesz, jeżeli cię ktoś zaszufladkował i się jakby siedzisz w miejscu, wyjdziesz poza strefę swojego komfortu, gromadzimy środki do siebie, pomnażamy to, co mamy, jakby zaczniesz uzupełniać braki. Słuchajcie, to jest karta takiego gromadzenia i takiego wyswobadzania się z własnych ograniczeń. Może być tak, że ktoś nałożył na ciebie taki obraz, który pokazuje cię tak, może twoją karykaturę, może nie w takim świetle, nie takim człowiekiem, jakim jesteś naprawdę. No to tutaj się już jakby czas wyswobodzić z tego i nie boimy się. Tutaj jest ważne w ogóle w tych dwóch kartach wstać, ruszyć do przodu, czyli iść w nowe. Tak by mi się pokazywało. Fajne czytanko wyszło. I teraz słuchajcie, zrobimy tymi znakami zodiaku do każdej, kto ci będzie sprzyjał, co dobrego, kto dobry do ciebie idzie, kto ci będzie sprzyjał. Może nie, zrobimy teraz tak. Co sobie wybierzesz? Pierwsza grupa, druga grupa, wezmę tą i trzecia grupa. No i bierzemy znakami zodiaków. Pierwsza grupa, Skorpion. Druga grupa, rybki i baran. Trzecia grupa. No, pozdrawiam.